Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam dziś na film z cyklu Wybierz kartę. Zapytamy dziś kart, co ta osoba aktualnie do Ciebie czuje. Tutaj do wyboru macie trzy talie kart. Od lewej strony jest to talia numer 1, numer 2, numer 3. Wybierzcie sobie talię, z której chcecie mieć czytanie i zaraz będziemy zaczynać. Daję Wam chwileczkę na zastanowienie i zaraz zaczynamy czytanie. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię kart, najpierw zaczniemy od talii numer 1. Co osoba, o której w tym momencie myślisz, czuje do Ciebie aktualnie? Co osoba, o której w tym momencie myślisz, czuje do Ciebie aktualnie? Co ta osoba do Ciebie aktualnie czuje? Co ta osoba do Ciebie aktualnie czuje? No tutaj karta na dzień dobry, mamy kartę Króla Kielichów, później mamy kapłankę i dwójkę buław. Jeżeli jesteście kobietami, to tutaj ewidentnie karta Króla Kielichów mówi o tym, że mężczyzna, o którym pomyślałyście, kocha Was. Karta Króla Kielichów mówi o tym, że ten mężczyzna jak najbardziej coś do Was czuje i to jest już na takim bardzo wysokim poziomie, bo karta Króla Kielichów to już jest ten najwyższy poziom, jeżeli chodzi o uczucia. Dalej mamy kartę kapłanki i kartę dwójki buław. Tak więc, tak jak powiedziałam, mężczyzna Was kocha, ale mimo wszystko być może on też nie jest w stanie tego Wam pokazać. Jeżeli myślałyście na przykład niekoniecznie o Waszym partnerze, tylko o kimś, z kim się spotykacie, to tak, tutaj karty mówią tak, ten mężczyzna Was kocha, ale on tego nie pokazuje, bo na obecną chwilę przypatruje się. On nie wykonuje żadnych kroków, on nie chce wykonywać, może on też nie chce pokazać, jak jemu na tobie zależy. Ale tutaj są takie emocje, które są skrywane, ale nawet jeżeli ten facet, o którym pomyślałaś, jeżeli ten facet nawet ci o tym nie mówi, że on cię kocha, to tutaj według tych kart ewidentnie ten mężczyzna kocha cię, skrywa to z tego względu, że Nie wiem, być może na obecną chwilę on nie jest w stanie Ci tego powiedzieć, być może nie chce zrobić tak zwany falstart, dlatego się, że tak powiem, krępuje, obserwuje, jeszcze nie czuje, że to jest ten moment, kiedy należy Ci powiedzieć o swoich uczuciach. To teraz sprawdzimy talię numer 2. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Co ta osoba do Ciebie czuje. A co czuje do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Co czuje do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Co ta osoba do Ciebie czuje? Co czuje do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? No tutaj karty pokazują, że ta osoba tak naprawdę, przynajmniej według kart, dba o swoje własne samopoczucie. Na początku mam kartę dziewiątki kielichów, czyli dla mnie to jest taka karta egoisty. Dbam o to, żeby mi było dobrze, to ja mam się dobrze czuć. Bo dalej mamy kartę pustelnika i kartę dwójki mieczy. Z tym, że karta pustelnika może pokazywać, że to nie jest do końca to, czego ta osoba potrzebuje. Ta osoba może w pewien sposób czuje się samotna, może czegoś jej jeszcze tak naprawdę brakuje. Ona szuka tego czegoś, żeby, nie wiem, poczuć się w 100% osobą spełnioną, bo 9 kielichów, czyli brakuje tej osobie tutaj jeszcze jednego kielicha. I karta dwójki mieczy na końcu mówi o tym, że ta osoba zastanawia się, ona nie jest pewna, co do ciebie czuje. Może też nie chce zobaczyć pewnych rzeczy, które ty dla niej robisz. Może ta osoba nie chce zobaczyć pewnych sytuacji, może też ona nie chce tak naprawdę zobaczyć tego, że dba tylko i wyłącznie o siebie. Bo tutaj, tak jak powiedziałam, karta dziewiątki kielichów, karta mówi o tym, że tej osobie jest z tobą dobrze. Ona jest szczęśliwa, że jest z tobą, że ciebie zna, ale tak naprawdę w tej całej relacji ona nie do końca czuje się sobą, a jeżeli już to dba tylko o swoje dobre samopoczucie, ale tak jak tutaj powiedziałam, że tak naprawdę ta osoba może się czuć sama. Nawet jeżeli tworzycie jakąś taką już długoletnią relację, to ta osoba w głębi serca czuje się samotna i Mam wrażenie, że tak naprawdę też zastanawia się, co tu dalej zrobić, co ona tak naprawdę do Ciebie czuje. Może ta osoba też sama do końca nie wie, może tutaj rozlicza, zastanawia się nad wszelkimi za i przeciw, jeżeli chodzi o te uczucia, którymi Ciebie darzy. Ale tak jak tutaj powiedziałam, że przede wszystkim dobre samopoczucie tej osoby jest dla niej na pierwszym miejscu. To teraz sprawdzimy talię numer 3. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Co czuje do Ciebie aktualnie osoba, o której w tym momencie myślisz? Co czuje do Ciebie aktualnie osoba, o której w tym momencie myślisz? Co czuje do Ciebie aktualnie osoba, o której w tym momencie myślisz? Co ta osoba do Ciebie czuje? Co ta osoba do Ciebie czuje? No tutaj nie mamy stricte żadnych takich bardzo uczuciowych kart. Mam wrażenie, że ta osoba w pewien sposób działa na takiej zasadzie, że tyle, ile od Ciebie dostanie, a tyle ona też wnosi, choć może już tak poniekąd wycofuje się z tego, bo tu na początku mam kartę 6 monet, później 6 mieczy i czwórka kielichów, czyli taki przesyt, już mi się nie chce, już mam czegoś dość. Nie wiem, czy aktualnie jest u Was tak, że było na przykład coś na zasadzie takiej równowagi, o której mówi karta 6 monet, że ja Ci coś dam i w zamian Ty mi coś dasz, bądź też żyjemy w jakiejś takiej relacji partnerskiej, ale niestety ta osoba się z tego powolutku tutaj tak wymiksowała, bo szóstka mieczy tutaj akurat na tej karcie bardzo dobrze widzicie postać, która po prostu odpływa, odchodzi właśnie od tego, co już było, odchodzi od tego, co już było i tutaj dalej mamy kartę czwórki kielichów, tak, która, tak jak mówiłam, że mówi o takim przesycie, że już nie chce kogoś widzieć, nie chcę widzieć to, co ta osoba dla mnie robi, już mi się nic całkowicie nie chce. Tak więc tutaj, jeżeli miałabym mówić o jakichkolwiek takich uczuciach, to już tych uczuć tutaj nie ma. Tu już jest taki przesyt, już takie zniechęcenie, znudzenie daną osobą. Choć na początku może między wami właśnie było tak, że wszystko, co robiliście dla siebie, było na takiej zasadzie właśnie równowagi bądź też partnerstwa. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy rozkład. Życzę wszystkim oczywiście wszystkiego najlepszego i zapraszam Was, kochani, na inne moje filmy. Pa, pa!